Get what you want. Get what you want, get what you want, get what you want.
Sprandi. Kolekcja jesienna.
Każdy z nas jest inny. Dlatego Panvitan firmy Bayer to trzy różne zestawy witamin i minerałów, odpowiednio dobranych do płci i wieku. Kobiety potrzebują więcej wapnia i żelaza. Dlatego Panvitan dla kobiet zawiera ich więcej niż inne zestawy. Panvitan dla mężczyzn zawiera cenne dla nich witaminy z grupy B. A dla osób starszych polecamy zestaw mający w składzie przeciwutleniacze opóźniające procesy starzenia. Różni ludzie, różne potrzeby, różne zestawy Panvitan.
Ace Ventura, Sędzia Dredd, Zabójcy, Zostawić Las Vegas, Desperado, co się wydarzyło w Madison County, Malcolm X, już w Canal Plus. To tylko niektóre z pięciuset premier filmowych rocznie w Canal Plus. Kino akcji, komedia, melodramat i horror. Wszystkie gatunki kina w twoim telewizorze. Niezapomniane obrazy, niezapomniane teksty w filmach na antenie Canal Plus. Dołącz do nas. Canal Plus o sto złotych taniej.
Temperatura w twoich ustach gorące trzydzieści sześć i dziewięć. A kiedy żujesz Winterfresh?
Dużo, wow, dużo, wow, chłodniej!
Oto nowość Winterfresh firmy Wrigley,
Wdechu mroźna świeżość, smaku mroźna moc.
która trwa. I trwa. I trwa. Już znamy twoją reakcję. Spróbuj nowej gumy Winterfresh. Mroźna świeżość oddechu, która tak długo trwa.
Starannie dobrane najlepsze ziarna zapewniają Nescafe Classic najwyższą jakość kawy rozpuszczalnej. Nescafe Classic. Wyśmienity smak kawy.
Witaj w świecie L G. Dzięki L G marzenia, potrzeby i aspiracje ludzi na całym świecie stają się rzeczywistością. Już teraz możesz sięgnąć w przyszłość z L G. L G. Nowe oblicze Gold Star.
Indom. Nowy zapach dla mężczyzny. Indom. Mężczyzna nieujarzmiony.
Nestle Lion. Dzika przyjemność.
Peter Strauss, mega gwiazda Hollywood, na antenie Polsatu gra tytułową rolę we wspaniałym serialu Maloney. Emisja w każdy wtorek o dziewiętnastej pięćdziesiąt pięć. Naprawdę warto obejrzeć. Peter Strauss jest także bohaterem naszego konkursu. Wartość nagrody to bagatela. pięćdziesiąt tysięcy złotych, czyli pół miliarda starych złotych. A więc dzwoń już teraz zero siedemset siedemdziesiąt sześć sześćset. Odpowiedz na pytanie, w którym z seriali Peter Strauss grał jedną z głównych ról? MacGyver, Kojak czy Pogoda dla bogaczy? Znasz odpowiedź? Nie zmarnuj szansy, może wzbogacisz się o pięćdziesiąt tysięcy złotych. Losowanie nagród już siódmego października po emisji serialu Maloney.
Be sure to watch Maloney on Polsat. I'll be watching for you.
Sprawa była prosta. Musiałem ją nadać komu trzeba. Jest wielki towar do wzięcia.
Jaka hurtownia! Bezpieczna i pewna robota. Od dwudziestego października rusza Klub Polsatu. Do wygrania samochody, skutery, rowery, telewizory, sprzęt A G D. Chcesz więcej informacji? Oglądaj Polsat.
Klub Polsatu. Nie czekaj, aż wygrają inni.